Kapitalna, kapitalna sprawa.
Fantastycznie. Remis to jest nasze zwycięstwo.
Tak.
A z Czechami, z Czechami wygramy i będziemy w ćwierćfinale z Niemcami i wygramy historycznie. I będziemy w półfinale.
Liczyliście, że to właśnie Błaszczykowski strzeli?
No pewnie.
Albo Błaszczu, albo Lewandowski.
Jeszcze został Piszczu na trzeci mecz.
Na trzeci.
Niesamowite wrażenia. Jesteśmy pod wielkim wrażeniem.
Naprawdę. Super,
Emocje super.
Obstawialiście Państwo taki wynik?
Znaczy raczej wygraną obstawialiśmy, ale, ale remis jest też dobry, musimy z Czechami wygrać i będzie naprawdę dobrze.
Ale remis też jest bardzo.
No super, ale naprawdę dużo lepiej grali nasi, tak uważamy, że dużo lepiej niż z Grecją. I była szansa na wygraną, no ale tak jakoś...
Dziś w drugiej połowie nie wyłączyli naszym prądu, tak jak to było.
<laughs> Nie, właśnie nie, dobrze, dobrze zagrali naprawdę, być może nawet lepiej w drugiej połowie niż, niż w pierwszej.
Kto najbardziej zaskoczył z naszych dzisiaj?
No Błaszczykowski, no to jest to, po prostu to jest taki walczak, który nie, nie, nigdy się nie załamuje i ciągnie do końca. Wierzyłem właśnie, że on pociągnie drużynę i tak to zrobił właśnie. No.
Sobota będzie nasza?
Musi być, musi, musi być, wierzymy, musi być nasza.
nasza, nasza, Trzymamy kciuki.
Smuda czyni cuda.
Szkoda, że, że tylko remis, bo uważam, że powinniśmy ten mecz wygrać. Nie jestem ekspertem, ale wydaje mi się, że za bardzo defensywne ustawienie polskich piłkarzy.
No rewelacja, no naprawdę wynik sympatyczny, fantastyczny. No musimy teraz z Czechami, ale damy radę na pewno.
Obstawiał pan jeden jeden, czy liczył pan na zwycięstwo?
Moja żona obstawiła jeden jeden, ja liczyłem na zwycięstwo, no żona górą, ale myślę, ale myślę, że z Czechami ja myślę, że z Czechami ja będę górą.
ja rewelacyjnie, naprawdę
Element zwątpienia po pierwszej połowie?
Nie. Nie, powiem nie, szczerze nie, naprawdę, grali naprawdę super i, i, i było, było tak, widać, widać w nich wolę walki, naprawdę.
Czyli czekamy na sobotę.
No oczywiście i zwycięską sobotę.
Jaki to był mecz?
Хороший матч, но мы недовольны.
Polsza komanda? Dobra?
Добро, молодцы, боролись, бились, но Россия лучше.
Много эмоций, много страсти, молодцы.
Wasza komanda?
А в конце немножко почему-то расслабились, но молодцы, молодцы, мы верим, мы будем лучше.
Nasz polski stadion? Podobają się?
Да, хороший стадион, очень удобный, действительно. Из тех, что я был, очень один из самых лучших практически.
Эмоции большие?
Да, эмоции через край.
Сил не осталось.
Mecz był ciekawy. Błaszczykowski strzelił, lecz niestety straciliśmy tego jednego gola. Mogło być lepiej, ale jest nadzieja, że wyjdziemy na drugim.
Kto z dzisiaj z naszych grał najlepiej według ciebie?
No chyba ten Błaszczykowski, bo strzelił, nikt inny nie miał, a nikt inny nie mógł strzelić w zasadzie.
Финал матча неважный, очень плохой осадок остался от финала матча. Поначалу вроде весело было.
Polish komanda, polska komanda dobra? Polsza?
Dobry. Dobry, dobry.
Ну, временами.
Временами. Если Lewandowski nie играет, и команды почти нет.
Błaszczykowski.
Но Błaszczykowski забил, молодец, а все равно сердце команды Lewandowski.
Nasz stadion?
Отлично.
О, очень, очень, очень Very good.
Прекрасный стадион, прекрасный.
No ekstra, ekstra, jestem pod wrażeniem, stadion super.
A nasi?
Nasi troszkę pecha mieli, ale po, powinni mecz ogólnie wygrać, ale jestem pod wrażeniem naprawdę. Spodziewałem się porażki, szczerze mówiąc.
Czyli jeden jeden bardzo cieszy.
Dobry wynik, dobry wynik. Z Czechami wygramy i będzie, będzie nas...
Będziemy grać dalej.
Na pewno.
Bardzo dobry mecz, bardzo dobre wystąpienie. Jesteśmy, jesteśmy zadowoleni, chociaż zabrakło tej jednej bramki, żeby jednak przesądzić i przełamać to pasę drugiego remisu. Sobota będzie, Wygramy, wygramy, wygramy!
Będzie nasza wygrana! W sobocie się nie kończy!
Gramy dalej.
Półfinał co najmniej.
Odczuwam stresik.
Czujemy się zarąbiście, z Czechami wygramy i, wygra- i wychodzimy z grupy. Co prawda na drugim miejscu, ale wychodzimy. Jedziemy do Wrocławia i tam będziemy kibicować równie dobrze jak teraz. Polska! Biało-czerwoni! Polska! Pozdrawiamy wszystkich Polaków i wszyscy czeka! Polacy, Wrocław już czeka! Wrocław już czeka! Polacy, Wrocław już czeka!